Dzień dobry, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Słuchajcie, Dicker Max i SU-85L jako nagrody za żetony, które możecie zgarnąć już dzisiaj u mnie na kanale od godziny 17. Wbijajcie w każdy poniedziałek. Z tego co pamiętam, chyba też środę i na pewno piątek. Będzie kilka rzutów każdego tygodnia tych żetonów. Będą też inne fanty i inne aktywności na specjalne rzeczy do zgarnięcia na pewno w miesiącu, ale o tym innym razem. Także zaczynamy jeszcze raz, powtarzam, zabawę 3 marca i jak to wszystko wygląda. Mamy dwa czołgi, dwa niszczyciele. Pierwszy to Dicker Max. Jakim czołgiem jest Dicker Max? Powiem wam pokrótce, nie będę wam pokazywał tych statystyk na Tanks.gg, czy też nawet na grze w garażu. Nie ma chyba sensu. W każdym razie Dicker Max jest to czołg, który jak na Niemców daje sobie radę, jeżeli chodzi o alfę. Tutaj mamy od razu na szóstym tierze 300 uszkodzeń na strzał, mało amunicji. Dorzuciłbym do niego turbo, definitywnie próbowałem grać nim bez turbo i było przeciętnie, było średniawo, dlatego o tym pamiętajcie, jednak ta alfa robi robotę, penka jest wystarczająca i daje sobie nieźle radę. Co do SU-85L, tutaj też jest ciekawie, bo okazało się, że ten czołg ma naprawdę bardzo dobry DPM. Z rozrzutem jest troszeczkę gorzej, nie jest to działo żyleta, że będzie trafiać najmniejsze pikselki świata, dlatego miejcie to też gdzieś tam z tyłu głowy. Kamuflaż świetny, nawet bym powiedział, że bardzo, bardzo dobry na tym czołgu również będzie. I to jeździ, bo potrafi jeździć 50 na godzinę. Jego jedynym takim większym minusem jest to, że nie posiada oczywiście wieży, ale w przypadku Dicker Maxa jest podobnie. Alfa 160, czyli też tragedii nie ma. Dodatkowo przypominam, że jeżeli nie interesują Was te czołgi, to ciągle możecie sobie sfarmić styl na Sheridana, czy też na inne pierdółki. Dlatego warto wziąć udział i pozbierać troszeczkę tych fantów. Pozbierać, wziąć sobie kamuflaże, dni premium, bo szkoda stracić takiej darmowej okazji. Więc ja oczywiście zapraszam Was na ten odcinek na YouTubeku, ale również do siebie na Twitcha każdego dnia, praktycznie każdego streamuję. Od godziny 17 już dropy będą dla Was dostępne właśnie w takim systemie, jaki jest pokazany w artykule. Także lecimy. To jest pierwsza runda na tierach piątych, którą chciałem dla was zagrać i okazało się, że rzuciło mi, słuchajcie, boty pomieszane z graczami. I nie dość tego, że rzuciło mi boty pomieszane z graczami, to jeszcze jest nas 10, chyba. Tak mi się wydaje. Raz, dwa, trzy, cztery, <laughs> pięć. Słuchajcie, to jest czołg do wzięcia za żetony. Jako pierwszy jest to piąteczka, podobno całkiem spoko, tylko pamiętajcie, nie ma to wieży. Bardzo dobry kamuflaż, zasięg widzenia taki, jaki widzicie, więc tutaj nie mamy tego maksymalnego zasięgu rysowania. W sensie widzenia, bo rysowanie mamy.
No i co? Tylko nie wiem, co zrobić na te boty, słuchajcie. A może by tak załadować golda i te boty przetrzepać, co? Na prawo i lewo? Nawet nie wiem, gdzie boty jeżdżą na tej mapie. One na pewno mają jakiś swój system. O, proszę, pierwszy przyjechał, dobra, to jadę. W każdym razie to jest czołg, który możecie wziąć sobie za żetony. Macie dwa do wyboru, tak? Pierwszy będzie właśnie ten, kolejny będzie Nashorn, a ja widzę, że ten ziomeczek to sobie ładnie tego bota przeorał. Dobra, to ja sobie go wezmę. Opa, a tam jest drugi, dobra, jadę po niego. Ciekawe, czy mi ten Churchill nawali. Pamiętajcie, Churchille 3 mocne. Mamy 160 peny, 160 uszkodzeń na strzała. No nie wiem, czy to jest komfortowa zagrywka, którą właśnie robię. Ale aha, a to jest chyba gracz, co? Nie mam zielonego pojęcia, co tu się dzieje. <laughs> Jakby co, widzowie, tak wygląda World of Tanks w dzisiejszych czasach na niższych poziomach, gdzie nie ma ludzi. No. Wow. Ty, on coś przebija, on trafia. Ja myślałem, że te boty są podstawione na tyle, żeby nic nie mogły zrobić, a to się okazuje, że ten Churchill to jest jaką... Ty, on mi pół HP zjadł. No dobra. Ta maszyna wydaje się całkiem spoko do snajpienia w momencie, w którym ktoś wam wyjeżdża dosłownie pod celownik, będzie spełniał swoją rolę. Nawet nie żartuję, działo wydaje się mega przyjemne. Robimy sobie tak zwane pyr, pyr, pyr. I możemy takiego Wolverina prawdopodobnie bardzo łatwo połamać, jeżeli będzie strzelał do nas z hajeków, to po pierwsze, a po drugie, jeżeli będę go trafiał. No słuchajcie, nie wiem, co mam wam powiedzieć o tej rundzie, bo dość specyficzna mi się tutaj trafiła. Nie sądziłem, że będę mieć bitewkę z botami, tym bardziej na koncie, na którym mam rozegrane całą masę gier. Czy to może wynikać właściwie z deficytu graczy na tych niskich poziomach? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem jak najbardziej. Tylko widzicie, tutaj pojawia się kolejny problem. Jeżeli mi na koncie prasowym rzuca gierkę z botami, to kurde jest to akurat nie... <laughs> Zabił mnie Detlef Milner. To może być to bardzo duży, bardzo duży problem dla samego stanu gry i może być to alarmujące. Jednak pomijając, pierwsza runda na tym czołgu wydaje się spoko, no bo graliśmy jednak na te bociki, one w większości przypadków, oprócz tego ostatniego strzału, no nie za bardzo sobie radzą tutaj z pojedynkami versus gracz, ale było całkiem ok, jako jedyny oczywiście się wywaliłem z drużyny, więc chwała mi za to. Ostateczne poświęcenie powinienem dostać. Czołg wydaje się spoko. Jeżeli ktoś lubi niższe tiery, lubi często strzelać, może to nie są uszkodzenia na strzał, nie wiadomo jakie, ale też przypominam, że to jest piąty tier. No dobra, druga bitewka, widzowie kochani, może być lepsza niż pierwsza. Przynajmniej takie mam wrażenie i taką mam nadzieję. Tylko nie wiem <laughs> bardzo, co zrobić tym czołgiem na tej mapie. Teoretycznie mogę pojechać tutaj i snajpić jak każdy jeden tedek, ale to jest nudne, co? A jakbym sobie zagrał tutaj i zrobił sobie przestrzał w to, to ktoś by musiał mi te tory spotować, co?
Możemy sobie stanąć w tym miejscu. Tak mi się wydaje. I chyba stąd będę sobie strzelał bez spota. Zaraz zobaczymy. Dobra, chciałem zniszczyć jakiś tramwaj, to pocisk nie poleciał tak jak powinien. Ty, to jest jakiś tramwaj? Ty, no jest. Dobra, tramwaj zniszczony. 1-0 dla mnie. Tak jak widzicie, bitewka już bez botów, więc może spróbujemy coś postrzelać. Nie jest to maszyna, która trafia wszystkie pestki, tak jak widzicie na takim dystansie, tym bardziej zapeków, które są dość wolne. Ale tutaj proszę, jedna pestka dostał, drugą dostał, więc mamy jedną w zapasie. Świetna sprawa. Tak mi się wydaje, że ode mnie dostał, a może nie ode mnie? W każdym razie, czołg do zerowania przeciwników, no pamiętajcie, że nie ma wieży. Nie ma wieży i te apeczki latają dość wolno, więc jeżeli chcecie postrzelać czymś, co lata szybciej, to musicie się przełączyć na amunicję numer 2. Amunicja numer 2 lata już o 1138, czyli źle nie jest. Mamy tutaj lepszą penkę, więc możemy sobie spróbować postrzelać kilka blindów. Zobaczymy, ile z nich wejdzie, sam jestem ciekaw. Proszę się na mnie nie denerwować, że strzelam na tierach piątych z golda, bo testujemy, tak? Dla widza. Widz też musi wiedzieć, czy te pestki latają dobrze, czy ta pena jest ok na tym goldzie, czy nie jest. No wszystko musi być sprawdzone, prawda? O, dobra, jedziemy. Ten to ruszył z kopyta i to ostro. A ja mam chyba pewien problem, bo <laughs> mi się połowa teamku wywaliła. Nie, nie, czemu oni się wszyscy wywalili? To jest kaszana. Ale patrzcie, damage na tym czołgu, jak na piątym poziomie, na takim tedeczku, to leci zarąbiście szybko. Nie mam problemu z robieniem uszkodzeń. No chyba już mam, bo właśnie zginąłem. No i dupa. Ale słuchajcie, do momentu, kiedy nie miałem spota, wyglądało to całkiem dobrze. 3 minutówka, 2 minutówka, nawet nie. Ale 1600 zrobiłem. To nie moja wina, że gra się skończyła, ok? Czyli czołg do takiego snajpienia, typowo snajpienia i oba są w sumie w tej samej kategorii. Musisz tym snajpić, musisz tym zająć dobrą, dogodną pozycję, musisz opanować tutaj każdy krzaczyk, każdy przestrzał, żeby ten czołg w ogóle dopiero zaczął działać. Na heady tym absolutnie moim zdaniem nie pojedziesz. Z drugiej strony, jak patrzę na tę bitwę, że jest gra 12 minut i 10 sekund do końca i zostały mi dwa czołgi, to Kyrie eleison. Zbawienie może gdzieś tam na nas czeka. Czyli bez względu na tiery, matchmaking w tej grze po prostu tak wygląda. Okej. No dobra, teraz czołg, który chyba wszyscy znacie, a jeżeli ktoś nie zna, to może się nim zainteresować. Mamy przed sobą Dicker Maxa, czyli maszynę na szóstym poziomie, która ma 300 uszkodzeń na strzał Dosłownie po 300 wali ten tedek. Jednak jak zobaczycie sobie na amunicję i na przeładowanie, z przeładowaniem jest zarąbiście. Problem polega na tym, że macie mało ammo. I tym czołgiem nawet niektórzy mogą sobie fajnie podfarmić, jeżeli szukają jakiejś premki na szóstym poziomie. Powiedzmy, że lubicie grać niszczycielem czołgu na ósemce, na dziewiątce, na dziesiątce, lubicie premki, tedeki, no to zmęczyły was ósemki. I pomyślicie sobie, dobra, no zmęczyły mnie te ósemki i co dalej? No to możecie sobie właśnie takiego Dicker Maxa w formie nagrody za żetony właśnie wybrać, no i idziecie sobie grać z kolegami, solo, nie wiem jak kto lubi. Każdy lubi grać inaczej, więc ja wam narzucać nie będę tego, z kim powinniście grać, ale opcje na pewno jakieś są. Pytanie brzmi tylko, czy ja tutaj będę w stanie cokolwiek podfarmić, bo ziomeczki nie za bardzo się wystawiają. O, jakaś tuba jedna z drugą by się już przydały. No, to może być długa gra. Mogłem też pomyśleć i do tej gierki wziąć sobie jakiegoś ziomeczka, który grałby lightem na szóstym poziomie. No ale trudno. Myślę, że sobie poradzę grając solo Dicker Maxem. No chyba, że nie, to wtedy będzie przypał. Dobra, dajmy sobie blindzika. A jedna moja rada, możecie spróbować zainstalować na niego turbo dosyłacz, czyli trzeci moduł opcjonalny. Może być to -8, może to być optyka. Do was już tutaj... Od was już tutaj zależy dalszy wybór modułów, ale turbo definitywnie by się na nim przydało. On ma troszeczkę wolny wsteczny, no i przez to, że mamy tak dobry DPM, bo umówmy się, 2,5 tysiąca DPM-u na piątym, na szóstym tierze, przepraszam, to jest całkiem spoko sprawa. Minusem na pewno jest to, że ilość pestek jest bardzo, ale to bardzo ograniczona. Przez to za dużo też blindów nie postrzelacie nawet w gierce, gdzie będziecie mieć masę czasu, to raczej będzie wam ciężko. Zobaczcie, ile ja już pestek postrzelałem, a końca nie widać. Oho. Czy on będzie jechał dalej? Chyba tak, patrzcie na to. Bomba. No i takie pół HP z takiej kromki to znika. Bardzo przyjemna sprawa. Wolałbym, żeby ten chłop jednak nie dojechał gdzieś do góry, żeby mnie spotować potem. Więc dobrze by było, żeby te T34-85 mu zasadziło tubę. No jak nie, to ja poprawię. I też jest ok. 422 uszkodzeń zrobione. Czołg nie wymagający zbyt dużo siły, zbyt dużo energii. Nie denerwuje niczym tak naprawdę, oprócz tym, że jeździ troszeczkę mułowato. Więc tutaj radziłbym się zainteresować właśnie modułkiem turbo. Dobra, ja już może nie strzelam, bo <laughs> jak to lata, widzowie. 907 na APK-u, 170 peny, 227 i 1134 z perkiem obie wartości, tak? Przypominam, z perkiem obie wartości, więc tutaj Na to musicie uważać. No i co dalej? No taka gra się nam trafiła średnio ciekawa. W ogóle toga jeszcze nie było widać. <laughs> To gra bez spota. A ja nie wiem, gdzie on może być. A dobra, już wiem wszystko, okej. Także, no muszę chyba jechać, tak? 3 razy R jedziemy. No ta gra nie ma <laughs> zbyt dużego potencjału i dużej przyszłości przed tutaj zrobieniem jakiegoś fenomenalnego wyniku. Też nie widzę. Zbyt dobrej chciałem powiedzieć, nieważne. W każdym razie dajmy sobie bombę w sztuga. Nie skupiam jakoś tragicznie długo, jak na taką alfę, jak te czołgi, zobaczcie, jakie bomby dostają. 300 uszkodzeń na strzał pozwoli wam się też pojedynkować, gdzieś tam podejmować jakieś wymiany z maszynkami, które... O, szkoda, że to nie weszło. Które mają wyższy poziom. Bo umówmy się. 300 uszkodzeń poczuje, nie wiem, 7, 8, ba, nawet 9 i w niektórych przypadkach 10 poziom. Więc tutaj duży plusik za to uszkodzenie na strzał. Jest to bardzo nietypowa alfa, jak na te niemieckie działa na takim poziomie. Więc można to wykorzystać. Jeżeli komuś brakowało właśnie jakiegoś takiego mocniejszego walnięcia, to sądzę, że i Dicker Max będzie się do tego dobrze nadawał. Czy ja mogę w coś sfarmić? Czy ja mogę gdzieś zrobić uszkodzenia? Dlatego też popatrzcie na to, jak ja wolno osiągam tę prędkość maksymalną. Tutaj zbyt dużego szału niestety nie ma. I oprócz tego, że jeżdżę dość mułowato, to jestem przy tym papierowy. To nie jest czołg do robienia speedrunów, to nie jest czołg do szybkiego przemieszczania się po mapie. Ma te takie uczucie muła. Czy powinienem mierzyć na T34? Czy może jechać dalej? Chyba muszę jechać dalej, co? No i gdzie są przeciwnicy? Halo, halo, dzień dobry. Halo, halo, Warszawa. O, kto tam? Patrzcie to, na hita go zdejmuję. No i łatwo. Wiecie co, ja tam chyba kilka blindów w ogóle trafiłem. Mam takie wrażenie, że tam kilka właśnie tych strzałów na ślepo wbiłem. Zobaczymy po bitwie, czy aby na pewno. Dobra, nie wjechałem. No pierwsza runda niby 1000 uszkodzeń, nie? Ale poczekajcie, sprawdźmy po bitwie. No dobra, oddaliśmy jeden strzał na ślepo i to weszło 1300 w pierwszej grze. Tragedii nie ma, idziemy dalej. Zobaczymy, co nam Dicker Max przyniesie. Śmigamy dalej. No i znowuż nie jest to dobra mapa do snajpy. Więc tutaj sobie raczej nie posnajpię, ale zamontowałem turbo. No i z tym turbo jest już lepiej. Czołg stał się w miarę mobilny. Zastanawiam mnie tylko to, co ja mam zrobić na tej mapie, jeżeli nie da się tutaj snajpić, więc pojadę sobie może gdzieś tam na heady. Pamiętajcie, że to jest szóstka. Na tierach szóstych będziecie mieć bardzo różne gry. Czasami będziecie mogli sfarmić niebotyczne wręcz damage'a, czasami zrobicie tysiące i na razie trzymaj się do następnej bitwy. Tak jak tutaj widzimy, tylko dwóch ziomeczków jedzie na Mordor, cała reszta stwierdziła, że nie chce.
Sprawdzimy, jakie ma opuszczanko ten czołg. Czy to jest faktycznie tak jak na papierze? Czy może jest to jakaś sztuczna statystyka? Nie, no super. Opuszczanko jest. Nie ma o czym gadać. Ja stąd muszę zaraz zawijać, bo... No, żeś pod... Oj. Nie, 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 nie. <clears throat> Musimy się cofnąć. Juto gra tutaj na ten przedni traczek. A ja sprawdzę, czy tu się w ogóle da wjechać. Aj, za wolny. Dobra, słuchajcie, no to co? Pojedziemy sobie od razu na fałeczkę. Zobaczymy, czy coś tam jeszcze więcej będzie na mnie czekać. Jestem szóstka. Jestem szóstka, jest jak pancer. Czyli takie czołgi, no... Nie za fajne do bicia się papierowym tedekiem, tym bardziej takim, który no... Musi się cały wystawić, bo nie mam wieży. Ale i tak, i tak spróbuję. Zobaczcie, jak szybko HP zniknęło z tego gościa, który grał sobie z tą 150. No ja tutaj na wieżę tego gościa na M6 będę potrzebował golda na pewno. Możesz mnie nie przepychać, bracie. Jakby co ja tutaj grałem, nie? Ale okej. Najważniejsze jest to, że mamy misję. Jedziemy po M6. No i M6 już nie ma. Więc przepiękny scenariusz się nam tutaj szykuje. Gorzej, że muszę grać na te tak zwane heady. I jedziemy po jak pancera. Wolałbym pomóc tej burzy z Junu, no ale jak już jestem tutaj wysoko, to chyba nie ma sensu. Nie wiem, gdzie ten jak pancer uciekł. Czy on uciekł, czy on nie uciekł? Dobra, jest tutaj. Wymierzmy, dajmy pechę. Mogę zjechać sobie w dół, żeby nie dostać od niego kolejny, bo prawdopodobnie ma szybsze przeładowanie niż ja. No i dobrze. Arta mi pomogła i co? Zostajemy, widzowie, w pojedynku 1 na 1. Papierowy Tedek versus Chatek. Kto to wygra? Oczywiście, że ja. Proszę bardzo, popatrzcie na to. Cyk, bomba i szukamy sobie dalej uszkodzeń. Tylko nie chciałbym dostać peny, dzięki. Dostanie peny w takim momencie nie byłoby przyjemne. No, ale ta gra się już skończyła. Najgorzej. To już jest koniec gry. Zanim ja się gdzieś tam dogrzebię do tych uszkodzeń, to prawdopodobnie już nie będzie nawet do czego jechać, bo to wszystko padnie. Ale nie mówmy hop. Więc czołg jest w miarę przyjemny. Nie mam z nim problemów. Nie irytuje mnie w ogóle. Jeżeli znacie mankamenty papierowych tedeków, no to wiecie, jak to z nimi bywa. Ładujmy sobie heczka.
Mam spota? O. <laughs> Niedobrze, tam są dwa TDki. Ja mam 200 HP. Dobra, nie dostałem bomby, więc udało się tutaj przetrwać. Być może na mnie nawet nie mierzyli. No widzicie, no jedziecie sobie takim małym pierdzielnikiem, klikacie sobie lewym przyciskiem myszy za 300, więc jest fajnie. Tak jak mówię, nie robi to problemów, nie denerwuje, nie wkurza, więc dla osób, które lubią sobie szóstki pograć, a jeszcze na przykład takiego niszczyciela nie mają, no to idealny moment, żeby właśnie przyjść na strumyk, posiedzieć sobie te kilka dni, sfarmić te żetony i być może dodać ten czołg do swojej kolekcji. A nawet jak macie ten czołg, no to możecie spróbować go wziąć jako rekompensatę. To też jest dobra sprawa. Tak jak słyszycie, moje gardło już nie za bardzo domaga, ale staram się tutaj dla was pograć te bitewki. Więc, czy maszyna idealna? Na szóstym poziomie? Moim zdaniem nie. Czy jest grywalna? Czy da się tym grać? No popatrzcie, no widzimy Nashorna, mierzymy chwilkę, dajemy bombę, no i chłopowi te hapeki schodzą. Więc jak na taki niemiecki czołg, jak sobie porównacie go z jego drzewkowymi odpowiednikami, to nie jest wcale źle. Wręcz bym powiedział, że jest nawet spoko. A mi się tutaj teamek wywala. Chyba trzeba wjechać po tego Nashorna na plecy. Chciałem troszeczkę przycwaniakować i spróbować może złowić gdzieś tam te T67. T78, przepraszam, ale się nie udało. No to wjedziemy ziomeczkowi na plery. Przywitamy się, powiemy dzień dobry. On w snajperskim w ogóle <laughs> bez reakcji. A jeszcze jest Basotto tutaj, nie wiem, czy widzicie. Na to trzeba będzie uważać. To jest bestialski czołg, który ma taki kamuflaż, że ja się boję podjechać. Ja się boję, że jak ja podjadę i go nie spotnę, to przegramy bitwę. Basotto. Czy on do mnie naprawdę strzelił stąd bez spota? Aha. To niemiło. W każdym razie Dicker Maxa możecie brać, możecie próbować śmiało. Jest to maszyna ok. W skali od 1 do 10 dałbym mu 7, jak na szóstkę. O ile zainstalujecie turbo, fajna alfa, penka jest ok. Boli troszeczkę ta mobilność, bez turbo to na pewno. No i jeżeli nie dacie na tym czołgu właśnie tego modułu, to będziecie mieć delikatnie obrzydzający gameplay. No, Będzie wam brakować tej prędkości. Mała ilość pestek, więc tutaj strzały na ślepo nie zawsze będą wchodzić, to wiadomo. No a wy będziecie się z tego ammo gdzieś tam wypstrykiwać. Się może okazać, że zostanie wam nagle 5 pestek, a gra wcale się nie skończyła. Dlatego wybierzcie mądrze. Ja bym personalnie polecał właśnie Dicker Maxa. Moim zdaniem czołg dobry do posiadania, zawsze z ziomeczkami można sobie pograć. Do następnego.